Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. No to dzisiaj już piąteczek jest. Zaraz weekend. Pamiętają Państwo takiego księdza, który przestrzegał przed Harrym Potterem? No i jeszcze wyganiał złe demony z różnych nawiedzonych istot ludzkich. I on teraz postanowił, że poprosi o dotację Ministerstwo Sprawiedliwości. Dostał 43 miliony. Ja nie mówię, że zazdroszczę jakoś specjalnie. Nie, bo on za to buduje, no, buduje jakiś budynek, olbrzymi budynek, tam będą sale katechizacyjne i sala widowiskowa i biura. No w każdym razie pomysł dobry na życie sobie znalazł, a pomógł mu w tym sam nasz nieoceniony minister Zbyszko. Tak sobie marzę, żeby zagrać na gitarze. Ale nie zagram dzisiaj. Nieskończenie dobry resort pana Ziobry, chociaż brzmi to nieco mgliście, dał byłemu egzorcyście 43 miliony, żeby był zadowolony. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Jest nieoczywiste, jak na egzorcystę, że pozbywał się demonów przy pomocy salcesonu. Za ten dobry uczynek postawi sobie budynek. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Dotację rozumiem, no bo przecież w sumie w zestawieniu liczb bezwzględnym egzorcysta jest oszczędny, mógł demona prać szynką, a on salcesonem tylko. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Hop, siup, tralala, niechże egzorcysta ma. Zakończę przytomnie, walcz z demonem skromnie, a gdy wygnasz już demony, zostaniesz wynagrodzony. Sam minister Zero da dotację na baleron. Naprawdę człowiek jest ciężkim frajerem. Od paru lat walczę z tymi demonami. Ani grosza. <laughs> Ani grosza nie dostałem. Może jakąś dotację się zwrócę? Może nie zauważą, że to ja.
Proszę Państwa, 14 kwietnia, piątek i proszę się przygotować. Dużo imienin. Obchodzą je dzisiaj Berenika i Justyna, a także Ardalion, nie Ortalion, Ardalion, Ernestyna, Izabela, Jadwiga, Julianna, Krzysztof, Lambert, Lamberta, Lawinia, Lawiniusz, Maksym, Maria, Myślimir, Symplicja, Tomaida, Trofim, Tyburcja, Tyburcjusz, Tyburcy, Walerian i Wszegniew. Wszystkiego dobrego szanownym solenizantom. Przysłowie na dzisiaj: na świętego Justyna siew się w polu zaczyna. Tak jest. Nietypowe święto. Mamy dzisiaj święto Chrztu Polski, mamy Dzień Ludzi Bezdomnych, Dzień Patrzenia się w niebo. Możecie Państwo popatrzeć, dowiedzieć się, jaka będzie pogoda, i Dzień Delfina dzisiaj jest. Maria Dąbrowska, cytat dnia: tracić siebie dla drugich to jest właśnie odnajdywać siebie. Głęboko poszła pani Maria. No i na deser piątkowa gra półsłówek. <laughs> Dzisiaj może chyba nie było jeszcze. Oprany Staszek. Do widzenia.